O czym my dzisiaj pogadamy? Wiem, wiem, o czym możemy pogadać. O fotografii.
Cześć! Z tej strony Turek Emilia, a to kolejny podcast i znajdujemy się oczywiście na moim kanale, także witam Was serdecznie. Cześć! Mam nadzieję, że spełniliście swój obowiązek obywatelski i udaliście się na wybory, a także oddaliście swój cenny głos, bo ja tak zrobiłam. Jak ja podchodzę do fotografii? Każdy podchodzi do fotografii na swój własny sposób i każdy fotograf zdaje sobie sprawę z tego, w jaki sposób do tej fotografii podchodzi. W tym momencie chciałabym skupić się na swoim podejściu. Ja podchodzę do tego w taki sposób, że ja zdaję sobie sprawę z tego, że moje podejście mm, może się zmieniać, bo to nie jest tak, że jak już sobie ktoś pewne podejście wyrobi, to ono jest niezmienne. Nie ma czegoś takiego. Przynajmniej u mnie, bo wiem, jak to było, kiedy ja zaczynałam robić zdjęcia, a jak jest w tym momencie. I w żadnym wypadku nie czuję się jakimś ekspertem, ale z racji takiej, że no działam według swoich własnych zasad, to ta fotografia jest dla mnie bardziej świadoma. I cieszę się, jak mogę poznawać nowe rzeczy i rozwijać się w tym kierunku. I to nie jest moje całe życie, po prostu jest to moje hobby, które lubię, no i które chcę po prostu wykonywać. No wiecie, no nic w tym dziwnego, tak? Co dalej będzie? Ach, nie myślę nawet o tym. W sensie, no wiadomo, stawiam sobie cele na tym obszarze. No moim marzeniem jest to, żeby móc wykonywać na przykład making offy na planach filmowych albo innych i po prostu móc przeżywać nagrywki i, i to wszystko, bo bardzo mnie to interesuje. A że czuję się bardzo dobrze w reportażach, to wiem, że na pewno bym podołała. No. Ciężko jest tak jednoznacznie określić moje podejście. Tak jak mówiłam, mam swoje zasady i nimi się kieruję, ale też nie chcę o tych wszystkich zasadach mówić, no bo po prostu nie. <laughs> Nie, bo nie. <laughs> No.
No ale wiecie, jak to jest. Dla mnie jest bardzo ważny kontakt z drugim człowiekiem i z klientem, tak to określmy. Jest też bardzo ważna kwestia taka, żeby z tą osobą porozmawiać i dowiedzieć się, kim ta osoba jest i czego ode mnie oczekuje, a co ja oczekuję od niej. Taka wymiana informacji, nie? Bardzo istotne jest dla mnie to, żeby atmosfera na sesji była jak najlepsza. No i przede wszystkim wprowadzenie osoby w no, cały ten nastrój. Nie jest to wcale takie proste, bo każdy z nas jest inny i do każdego trzeba w inny sposób dotrzeć. Więc to jest trudne zadanie fotografa. Ja jestem bardziej ta taka emocjonalna, taka, co poszukuje historii, jakiejś opowieści. Czasami są to zwykłe portrety ujęte w niezwykły sposób, albo po prostu są tylko zwykłe, a czasami są to historie takie jak fotostory, co często kultywuję na moich sesjach i bardzo mnie to interesuje. Ja właśnie poszukuję tego czegoś. Szukam, wiecie, tego piękna w drugiej osobie. Oczywiście szukam takich zdjęć, takich ujęć, hmm, takich ujęć, które wywołają uśmiech. Taki pojawi się błysk w oku. Mm, tak. Takie coś poszukuję. Ja pamiętam, bo jestem bardzo wymagająca względem siebie i też miałam takie przypadki, że sesja była powtarzana, ale chodzi o taką kwestię, że po prostu jak ja w trakcie sesji zdjęciowej powiem coś takiego, o, to jest to, o jacie, ale fajnie, genialnie, mm, to musisz sobie zdawać sprawę z tego, że to, co powstało w tym momencie, jest na pewno wow. No mówię, jestem bardzo krytyczna względem siebie i często też bywa tak, że nie jestem zadowolona z tego, co, co zrobiłam, ale na szczęście, na szczęście takich sytuacji jest zdecydowanie mniej niż tych sytuacji, kiedy jest takie mamy to. No. Lubię pracować z ludźmi i lubię ich wprowadzać w ten nastrój i lubię pokazywać inny wymiar fotografii, bo ja też czasami pozuję i różnych miałam fotografów i nienawidzę Czegoś takiego, że idę do fotografa, on zaczyna mi robić zdjęcia i kompletnie jest cisza, on się nie odzywa, niby coś wymaga, ale z drugiej strony nie wiadomo co i tak stoisz jak taka kłoda, nie wiesz, co ze sobą zrobić i nie czujesz się w ogóle prowadzona przez tę sesję, a potem są takie efekty, że wyglądasz do dupy. To no nie lubię takich fotografów. Po prostu nie lubię współpracować z takimi osobami, bo wiem, że z tego nic dobrego nie wyniknie, ale na szczęście mam kilka takich współprac, że po prostu jestem bardzo zadowolona z tych zdjęć i widzę siebie, ale w innej odsłonie i to jest piękne, że można kogoś pokazać w inny sposób. To jest cudowne. Yeah! Dobra, tak podsumowując, moje podejście jest takie, że lubię właśnie tworzyć inną rzeczywistość, tworzyć nową historię, pokazywać piękno, dostrzegać te piękno i po prostu chcę, żeby osoba, która jest przed moim obiektywem, czuła się dobrze, czuła się zaopiekowana, czuła się taka, wiecie, wartościowa. Bo to jest jej pięć minut. Ja jestem dla niej. To ona ma świecić. To ona ma być w tej bajce. Ja jestem tylko obserwatorem. No. I to jest piękne w tym wszystkim. I najlepszy jest moment wtedy, kiedy nagle modelka mnie nie widzi. Nagle mnie nie zauważa. Po prostu jest. I to jest piękne. I to uwielbiam. Ach, lubię właśnie taki stan. No. To tyle na temat mojego podejścia. Ja dziękuję Wam, że wysłuchaliście tego podcastu. Mam nadzieję, że trochę był inny niż inne. Dzięki, że byliście. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.